Dzień dobry. Drogie koleżanki i drodzy koledzy, serdecznie pragnę Was powitać i zaprosić do współpracy. Wiedza z Wami jest już marką ogromnie uznaną na rynku. My działamy w przestrzeni internetu ponad siedem lat. Myślę, że wielu z Was nas zna. Wiem też, że wielu nauczycieli języka polskiego wykorzystuje nasze materiały na lekcji i bardzo dobrze. Mało tego, nasze materiały znajdują się w polecanych linkach na stronach Ministerstwa Edukacji. A zatem, proszę Państwa, myślę, że współpraca z nami to jest coś, co oczywiście będzie dla Was wyjątkowo dobrą ofertą. Chcemy współpracować z Wami przy tworzeniu komercyjnych kursów dla maturzystów i dla uczniów klasy ósmej, przygotowujących ich do egzaminów zewnętrznych. Kogo szukamy? Szukamy nauczycieli przedmiotów egzaminacyjnych, a więc matematyków, chemików, biologów, fizyków, nauczycieli wiedzy o społeczeństwie, jak również innych, ale bardzo dla nas ważne jest to, abyście Państwo mieli doświadczenie w pracy w szkole, byli także egzaminatorami. Jest to dla nas istotne, ponieważ my przygotowujemy profesjonalnie i liczy się dla nas doświadczenie. A czego możecie się po nas spodziewać? Poza bardzo dobrymi zyskami. Przede wszystkim my, proszę Państwa, dajemy Wam wszelkie możliwości techniczne, czyli oczekujemy od Was merytorycznie przygotowanego i nagranego kursu, ale współpracując na umowie z nami dostaniecie Państwo sprzęt do tego, aby taki kurs przygotować i nagrać. My to wszystko również przygotujemy tak, aby było w internecie, aby się świetnie sprzedawało. Każdy nauczyciel i uwaga, każdy uczeń, który poleci nam nauczyciela, z którym nawiążemy współpracę i podpiszemy umowę, otrzyma od nas pięćset złotych takiej nagrody. A kolejna istotna kwestia, każdy, który będzie z nami współpracował, czy każda, która będzie z nami współpracowała, dostanie także pięćset złotych na zakup potrzebnych rzeczy do nagrywania kursu. A zatem, proszę Państwa, nie zostawimy Was samych, zaopiekujemy się Wami w pełni, a oprócz tego, że przygotujemy te kursy, to rzecz jasna pamiętajcie, że to będą kursy, co do których treści będziemy z Wami wszystko omawiać, a więc na pewno będzie to relacja partnerska. Moi drodzy, to jest pierwsza taka oferta na rynku, pierwsza tak korzystna i myślę, że byłoby grzechem zaniechać i nie skorzystać. Także czekamy na Wasze oferty. Wszystkie informacje, które są Wam potrzebne do wysłania Waszych ofert, znajdziecie w opisie. Zapraszamy.